Laszka lamaszka Aszka na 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 naszka lamaszka ale maharaszka ale malana laszka Oparaszka maneska lamarete be haraszka namanaszki alkaramanaszka na.
Kurwa! Viking Helmet, Wardęga, grasz. Tak jest. Wow! Did you see that, guys? Ja pierdolę, that was so close! Kurwa mać, w czterech tego nie upierdolimy, no nie ma szans.
Próbujesz, to masz szansę na właśnie ten level, nie? I ona
Oh!
Wow!
Jasny chuj!
O ty kurwo ty! O ty kurwo! To jest druid ten!
Ej.
O kurwa, kogo wyjaśniło?
No mnie wyjebało na hita, kurwa, no.
No kurwa.
O ja. Ale przypał.
Odcinku sobie pocisnąłem i mówię, kurwa ty, dobre, dobre. Wyglądam.
A on w ogóle skończył, kurwa, pisać te książki śmieszne swoje, czy nie?
Nie.
Bo ja, kurwa, przeczytałem ten i czekałem na te dwa ostatnie tomy, czekałem na te dwa ostatnie tomy. No i chuj.
Co tam?
Ja to czekam na...
O Jezu!
O!
Co się stało?
Nie zadziałało ci?
Diga taka taka ta.
Proszę! Yes! Yeah, boy! Yeah! O kurwa. Jaki? Ty to jest... Kurwa, to jest mój brat!
No bo nie wiem.
O kurwa! <laughs> Jak mnie wyjebała! Naszyjnika nie założyłem.
Ej, robak, robak!
Dawaj do ściany.
Ty, ja mówię, co to za mob?
Dawaj koniek tu na...
Róbcie shota, widzowie. Co to za mob? Jakiś nowy, ej, do bestiary? Ciekawe z jakim itemem.
Ja nic nie mam.
Mam quiver.
O!
Chłop się w nocy wdrapie po worku. Pat, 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 pat. Siedli majtringi, majtringi.
Stała. LOL.
Shredder?
Tak.
O, kurwa, nice. Okej, let's go then. 3, 2, 1. Soul Bleeder! Oh fuck! Jest! <laughs> Soul Bleeder! Kurwa!
Ale so lucky.
Oh yes.
No.
Powiem wam szczerze, mi powoli trochę szkoda czasu na te bossy.
Dobrze powiedziane. Mi tak samo. Coraz bardziej powiem ci szczerze.
Wróci?
Nie, ale jest ekscyta. O!
O kurwa, to się wykurwił.
To nie.
Znaczy nie to, ten.
No nie pierdol, czwarty raz, o kurwa.
O nie.
Gościu padł. Kto to padł? Lord Waten. Jak tyś to zrobił? Pewnie był tym, zamienionym elementalem, tym niebieskim. I podbiegł tutaj.
Nie mów tak jak kucarka. Pat, pat! <laughs> Haha, wyjebał się. <laughs> Leży. <laughs> 3-0 dla Zipka. Kucarka, czy to chcesz jeszcze walczyć? <laughs>
Na 3 dni tylko.
I tak pewnie zmienię serwer, bo już stwierdziłem, że to nie ma sensu. O patrz, wave'a w ścianę, kurwa.
Zbucniesz?
Wiesz co, nie ma sensu się z nimi zganiać, bo to i tak jest sprawa niewygrana, bo Walkeris nigdy się nie podda, nie przyzna się do swojego błędu. To jest takie, wiesz, zmuszanie gościa do przyznania się, że chciał zrobić coś nielegalnie, bez podstaw.
No, biegnij, biegnij, dobrze.
Tylko może niekoniecznie pierwszy, co?
Czwarta zasada dynamiki Pawy mówi jasno i wyraźnie. Jeżeli dane ciało zostało zrotowane raz, będzie rotowane cały czas.
Inaczej nie chce być.
Kurwa, tak Paweł takie mądre słowa mówił?
Ja teraz to wymyśliłem.
Pamiętam, jak Jamaj się ukrywał na Discordzie, żeby na baszcie nie iść.
Ta. Offline na Discordzie, żeby mu nie pisali, że jest kurwa bar jakiś.
No tak.
Jeszcze chłop się chwalił.
Żeby nie było wiadomo, że to gra w Pokemony, kurwa, będą mu kurwa spamować.
I jeszcze się kurwa chwalił, że się ukrywa. No. I on coś gada jebań, zapojemy mnie.
No i elegancko.
No, fajnie.
Jak tam już nie było ziora nikogo.
Jakbym widział kurwa ten, ekipę z Ksylony.
To z kim musiałbym kurwa tam iść? Tam nie było komu lidować, to wtedy już to wyjebane z jakimś kurwa Mielęcinem czy innym. Nie, nas nikt nie trafi, a on...
Jak nie podejdziecie tych grzybów, to one jakoś też mniej wybuchają
One czasowo wybuchają po pewnym czasie, na kowboju. Nie lecz go kurwa tak.
Jasny gwint.
O kurwa.
Za ile go uleczył kowboj?
30k.
30?
Tak.
No.
Ja to się prawie wyjebałem.
Ja myślę, że 180.
10 minut kurwa teraz bijemy. Z błędu.
No i
dobra, no i...
Nie mam nic, uważajcie na grzyby.
Esa.
77 coinów.
Uwaga, wybucham grzyba. Dobra, pozbierać śmieci.
Nowak tak kiedyś padł, tak.
Nie opłaca się bardziej, nie opłaca się, wiesz, tego dista wrzucę za bardzo w kuszę. Lepiej mieć mana liczy HP licza, żeby mieć tutaj, wiesz, zwrotkę gdzieś tam, nie? Nie wiem, czy aż... Czy ty... <laughs> Wow! Patrz, co tu poleciało! <laughs> No i luz od razu! O, pa, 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 pa! Pięknie, słuchajcie, od razu tutaj mój jest ten kawałek podłogi. Można? Słuchaj, ta? Można. Subiczka, tak? Dziękuję bardzo. Kłaniam się nisko. Da, poważne przez 300 ziomeczków. Cześć, Peter, Co?
Kurwa!
Halo! A, poczekaj, padam! Padam! A nie pan! Co jest? Czemu tak? Halo? Czemu się wyjebałeś?
Zły hotkey. Lodowe miniway dałem.
Co się stało?
No, jebnąłem złe UE małe.
A ty łeka zajebałeś lodowego?
Ej, dobra, padam, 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 padam.
No.
Ej, dobra, padam, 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 padam.
Przestawiłem sobie
Ej, prawie się zamknąłem w klacie, nie?
Kurwa. To nieźle, to niezły Uberon, kurwa. Ale się zestresowałem, ty. Myślałem, że tam klejozę zrobię. Ja mam ci płacić za dotrzymywanie towarzystwa. Słuchaj, nie ma... O kurwa!